Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku z wysokim poziomem energii, wprost proporcjonalnym do niskiego poziomu energii mojego psa, który dzisiaj będzie spał, ponieważ jak on widzi, że wyciągam pędzelki, to zakłada, że będzie nudno i będzie to chwilę trwało, więc się tam chilluje. Chciałam powiedzieć wiele rzeczy na wstępie, ale już mój mózg ma 74 tory myśli aktualnie, więc powybieramy tylko te najważniejsze. Po pierwsze, spiłam dzisiaj włosy od nie wiem kiedy już, bo teraz miałam tak, że odkryłam jakiś dobry mój patent w końcu na stylizację i codziennie rano one są takie, wiecie, mają objętość, mają piękne skręty, jestem takim kręconym kopernikiem i bardzo mi się podoba. I w dniu, kiedy jestem gotowa, żeby nagrywać odcinek, to jest co? Wstaję rano i one robią takie <laughs> nie, nie będziemy dzisiaj, kochanie, dzisiaj mop. Co najwyżej mop. Także mamy sytuację taką. Druga sprawa jest taka, że dzisiaj jest odcinek makijażowy. Po tytule się na pewno zorientowaliście, ale ja już nie wiem, kiedy nagrywałam tutorial, chyba z rok temu. Potem miałam bardzo długą przerwę w makijażu i to dlatego, że u mnie się w głowie bardzo dużo rzeczy działo. W trakcie terapii również. I tam był taki motyw, że ja jak siadałam do nakładania makijażu, to czasami miałam takie autentycznie momenty, że jak zaczynałam się malować, to odechciewało mi się iść w to miejsce, gdzie szłam, bo czułam się, jakbym się szykowała do pracy albo właśnie po to, żeby spełniać czyjeś oczekiwania i tak dalej. Mówię, nie, no nie mogę. Albo jak już się umalowałam, a byłam przyzwyczajona, że wiele miesięcy nie malowałam się wcale i spojrzałam w lustro, to nagle było takie Bożena, co tu się wydarzyło? Kim ty jesteś? Czy ty się cofnęłaś w czasie i nie chcesz już tam być? Chcesz być w innym miejscu teraz? Więc mnóstwo rzeczy się działo wokół tego makijażu. No i teraz pomału jestem w nowym miejscu i tak od kilku tygodni mam znowu takie coś, że jak zaczynam się malować, to sprawia mi to przyjemność. Jak się umaluję, to ten makijaż jest zupełnie inny niż był kiedyś i ja jestem taka bardziej, no nie wiem, po prostu znowu znajduję w tym radość. I stąd właśnie jest ten odcinek, bo też widzicie więcej mnie w makijażu na storieskach na Instagramie i tak. Dobra. I po tym przydługim wstępie może przejdę już do rzeczy, bo nie, jeszcze nie, jeszcze nie, bo jeszcze mamy gościa specjalnego w tym odcinku. Kto pamięta, jak z poprzedniego mieszkania się wyprowadzałam, to żegnaliśmy półkę szmatę, tą, której nie dało się przymocować z żadnymi siłami ludzkości znanymi do ściany i w końcu jak mi się udało, no to się wyprowadziłam i okazało się, że trzeba ją tam zostawić, bo nie da się jej odmontować. Jakby ktoś się zastanawiał, czy dałoby się ją zdjąć, nie. Jak zburzą ten budynek, to zostanie tylko taka cienki kawałek ściany i do niego ta półka przyklejona. Ona będzie na zawsze tam, naprawdę. Jak już nawet nie będzie tej planety, ta półka będzie w kosmosie oddzielnie dryfować. Jestem przekonana o tym. Natomiast zabrałam lusterko z tej półki, takie ono było takie zawieszane po prostu. I będzie to teraz moje lusterko do tutoriali makijażowych. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, dlatego że to nawet chyba nie jest lustro, tylko takie... Taka folia odbijająca obraz, więc jakoś po prostu, jakoś to będzie, ale to już z sentymentu ją przeprowadziłam. Dobra, to tak, zacznę może od tego, że mam na twarzy dzisiaj Ja wiem, jestem świadoma, jakie te segwaye z tematu do tematu, to ja jestem mistrzynią, nie? Ja powinnam takie przejścia po prostu pisać innym ludziom. To tak, na twarzy mam dzisiaj tylko od samego rana krem z filtrem z Asoa. Taki coś tam, coś tam pod oczy i do twarzy i w następnym odcinku wam o nim powiem. Och, uwielbiam go, uwielbiam go. W ogóle on się tak świetnie na mojej skórze sprawdza, chyba jest to aktualnie mój ulubiony filtr, ale dobra, dalej, do brzegu, do brzegu. Jest w ogóle, ja go noszę od rana od chyba 7:30 albo od 8:00, jest 13:40, także chwilkę zajęło. I chciałabym bardzo teraz nałożyć na twarz krem BB z Lynia, ale nie mogę go znaleźć. To jest jeden z najfajniejszych kremów BB ostatnich lat, które odkryłam i nie wiem, gdzie jest po przeprowadzce. Szukam go od 2 tygodni, dlatego ten film tak był przyciągnięty o tydzień ponad z nagrywaniem i dalej go nie znalazłam. Nie mam pojęcia, gdzie jest, ale to postaram się może jakąś rolkę wrzucić albo jakiegoś shortsa, chociaż jak go nakładam tutaj na YouTube, bo jest po prostu przekozakiem i tak się ładnie stapia z moją skórą i nie zostawia mi żadnych rozszerzonych porów, jakichś zacieków, jakichś dziwnych rzeczy. Nie kryje tak 100%, tylko bardzo mocno przepuszcza kolor twarzy spod spodu. Mega mi się podoba, tylko tak jak mówię, nie wiem, gdzie on jest. Jak go znajdę, to obiecuję wrócić z nim. Natomiast szukam sobie teraz podkładu, koloru właściwie mojego podkładu, nowego z Zanature. Na razie mam tutaj Warm Olive L7. I ja z tym mam takie próbeczki i szukam tych kolorów, szukam. Powiem wam, że nie jest łatwo, ponieważ moja skóra w ciągu ostatniego, no powiedzmy ostatnich 3 lat to miała tyle zmian, że to jest w ogóle jakiś kosmos, nie? To jest w ogóle jakiś kosmos. I teraz tak, motyw jest następujący. Po pierwsze, zmieniłam kolor. Nie jestem już taka oliwkowa, jak byłam kiedyś, nie wiem, co się dzieje. Po drugie, kolor też jakby pod kątem jasności jestem o wiele bledsza niż byłam przez tam wiele poprzednich lat. To też jest druga rzecz, która się zmieniła. Mam mnóstwo wahań hormonalnych, to znaczy moje hormony po wielu, wielu latach bycia w beznadziejnym stanie teraz zaczynają dochodzić do siebie. I ja zaczynam się czuć też dużo lepiej, też jeszcze tam antykoncepcja odeszła i znowu są jakieś tam zmiany i mam wrażenie, że po prostu moja skóra ma inny kolor. Więc szukamy, szukamy. Tak, pod oczy nie nakładam już tak, wiecie, dużo korektora. Mam tutaj korektor Tarte Creaseless Concealer i mój to jest numer 34G Medium Golden. Ale to nie jest ani medium, ani golden. Ja bym powiedziała, że to jest takie light beige może? Aczkolwiek jak u nich patrzyłam na kolory light, to one tak bardziej zakrawają gdzieś na okolice białego, przynajmniej przy moim odcieniu skóry, a ja tak jak mówię, jestem teraz bledsza. Nakładam go tylko odrobinę tutaj w wewnętrzny kącik i to wiecie co, też nawet nie zawsze, bo czasami po prostu pod oko daję trochę podkładu mineralnego i tyle. Moje minerały, te stare, sprawdzone, wszystkie, które mam, to muszę teraz mieszać z innymi rzeczami, żeby po prostu było widać jakoś w porządku na tej twarzy, bo inaczej mi się bardzo odcina.
I teraz tak, odkryłam przypadkiem pędzel, którym mi się bardzo dobrze nakłada minerały, zwłaszcza jak mam AZS na twarzy i wszystkie pędzle mi go podciągają i trochę też zmieniłam aplikację. To jest w ogóle chyba, wydaje mi się, że to jest jakiś albo pędzelek do rozświetlacza, albo, o proszę, old school YouTube, albo jakiś pędzelek do rozświetlacza, albo jakiś pędzelek do różu, coś takiego, ale ja go używam do podkładu już od dłuższego czasu. To jest numer FF numer 38. Musiałam chwilę się zastanowić, ponieważ jest tam napisane NO zamiast NR i w mojej głowie to już była w ogóle jakaś zupełnie inna <laughs> historia. Czy jestem dzisiaj pobudzona i przebodźcowana delikatnie? Być może, być może. I w tej próbce tutaj sobie zamieszam i nałożę. Nakładam bardzo mało podkładu ostatnimi czasy. Właściwie robię to głównie z dwóch przyczyn. Po pierwsze, bo się lepiej fotografuję, jak jest taka trochę matowa cera, a po drugie dlatego, że jest zima i moja skóra się o wiele lepiej zachowuje, jak jest przykryta minerałami. Nie mam takich problemów z barierą hydrolipidową po chodzeniu na mrozie i tak dalej, więc staram się teraz właśnie tak robić, że albo SPF i cienka warstwa minerałów, albo SPF, nie SPF, tylko jakiś krem BB i cienka warstwa minerałów. To są moje takie dwie go-to. I teraz ten pędzelek, jak widzicie, ma bardzo... Ja nawet nie wiem, czy będzie w ogóle widać to krycie, bo da się tym podkładem zbudować mocne krycie, ale ja go nie chcę po prostu. Ja chcę bardzo, bardzo delikatnie wyrównać tylko koloryt i zrobić jednakową, jednolitą właśnie pokrywę, znaczy pokrywę, spojrzałam na śnieg za oknem, pokrywę śniegu, warstwę tego makijażu na twarzy. Dobra, to ja może delikatnie właśnie takim ruchem domaluję to do końca i zaraz do Was wrócę, bo inaczej będę gadać przez cały czas, jak będę nakładać ten podkład i ten film nigdy się nie skończy. Będziemy tak siedzieć, zapełni się karta, tak, tak, no to zaraz wrócę. W ogóle to nie pamiętam, czy powiedziałam, że wpadłam przypadkiem na ten pędzel, bo właśnie chciałam coś, co się zmieści do tej pokrywki od próbki i tak jakoś nałożyłam tym i mówię, dobra, tyle, żeby sprawdzić gdzieś tam na policzku kolor, to będzie spoko. No ale zaczęłam właśnie nakładać tym pędzlem podkład i teraz cały czas się go trzymam. Zrezygnowałam z takich kabuki i flat topów, bo po prostu chcę takiego bardzo małego krycia, widzicie? On w ogóle na twarzy, jak go noszę powiedzmy więcej niż 4-5 godzin, to on wygląda jak moja skóra. W ogóle nie ma, jakby nie ma tego ani matu, ani nie ma takiego bardzo dużego krycia, ani nie ma czegoś takiego, że on mi się gdzieś zbiera, albo ściera mi się z nosa, albo są kawałki, na których już nie ma podkładu, a był rano, więc no wygląda po prostu jak moja druga skóra. Bardzo ładnie się stapia i wielce jestem rada z tego powodu. Nie noszę bronzera ostatnio. Nie wiem, co się stało, ale po prostu co nakładam bronzer, to się jakoś tak czuję, że nie jest dobry kolor, więc po prostu kupię jakiś nowy, to wtedy wrócę i wam pokażę się z nim, jak zacznę go po prostu używać. Natomiast używam różu ostatnio coraz częściej, to takiego intensywnego. To jest akurat róż z Coleur Caramel i on nazywa się Powder Blush i to jest numer 68. Jest przekozak, tylko trzeba uważać, bo jak się nałoży go za dużo, widzicie, ja go nakładam tak ciut, ciut, tylko delikatnie pędzelkiem, to jest numer 54. I on ma takie, jest jakby jest krótsze i dłuższe włosie i troszeczkę jest taki ścięty. Bardzo dobrze mi się nim nakłada róż, bo właśnie tak fajnie otula policzek. Też nie nakładam tego różu dużo, głównie z tego powodu, że jak ja wyjdę na dwór i zimno się robi, to spod spodu, spod makijażu przebija mój naturalny rumieniec. Lub jak wejdę do pokoju, w którym ktoś mega grzeje, jest bardzo gorąco, to też mój naturalny rumieniec przebija. Teraz jakoś zupełnie nie w kolejności jest pora na usta, które w ogóle maluję konturówką z MACa. Co to jest za konturówka? Dervish, którą jak widzicie pewnie albo nie, zatemperowałam zwykłą temperówką do kredek, bo nie mogę znaleźć mojej tej temperówki do zwykłych pomadek. Normalnie bym użyła takiej kredki, czekajcie, tej kredki z Annabelle Minerals, która nazywa się Cranberry. I to jest, ona już jest tak zjechana, naprawdę ona już jest zjechana do maksa. To jest moja aktualnie ulubiona konturówka ust i pomadka w jednym. I używam jak tylko mogę, no ale tak jak mówię, nie mogę znaleźć temperówki, więc poradzimy sobie tym derwishem. I teraz uwaga, zdradzę wam sekret, bo właściwie to ostatnimi czasy używam po jednej pomadce i nawet bez konturówki czasami. Głównie jest to kolor Brown Fig z Annabelle Minerals i to jest, o Boże, wspaniała jest ta pomadka, nawet jej dzisiaj użyję. Jest tak cudowna i tak się łatwo ją rozprowadza. Na ustach jest trochę jak po prostu taki gęsty, ale nie tłusty balsam do ust, o, w ten sposób bym powiedziała. Da się spokojnie pomalować usta bez konturówki, jeżeli macie takie życzenia, zwłaszcza takim kolorem. Mam dzisiaj suche i popękane, bo używałam nowego balsamu. Chciałam sprawdzić, jak tam siądzie mi i no, niestety nie siadł za bardzo. Jeśli chodzi o tą pomadkę, bardzo lubię też kolor Apricot, tylko ta już jest taka bardzo, bardzo jasna. Ona mi się kojarzy, na moich ustach ta Apricot wygląda trochę jak Kinda Sexy z Maca, tylko że nie matowa, tylko właśnie taka trochę kremowa. Cudowne, cudowne są te pomadki, uwielbiam je, aktualnie moje ulubione. I cóż, brwi, by się przydało zrobić brwi. Ostatnio robię brwi kredką jedną. Ja wiem, wszyscy jesteśmy w szoku, że ja nie używam 49 tysięcy kosmetyków do jednego makijażu, ale no cóż, tak to się właśnie zmienia. Ta kredka ma kolor taupe i to jest też kredka z Zanature. Przeczesuję sobie tylko trochę brwi. Tu patrzę, że mam jakiś jeden włosek nie wyrwany z tej strony, gdzieś tu na dole, ale cóż, <laughs> że tak powiem, miesiąc minął od mojej przeprowadzki. Czy znalazłam w tym czasie jedną ostrą pensetę, którą mogłabym ten jeden włosek usunąć? Nie, oczywiście, że się to nie stało.
Bardzo kremowa ta kredka, ładnie się rozprowadza. Jeśli chodzi o trwałość, no to jak się podrapie paznokciem albo przejedzie palcem, to się ściera, także tutaj od razu uprzedzam. Natomiast kolor mi bardzo dobrze siedzi i jakoś tak ona się ładnie, jakby ona się trochę przykleja do włosków i dzięki temu one wyglądają też na grubsze, bez jakichś tam dodatkowych rzeczy. Kupiłam sobie jakiś taki o żel do laminacji z Hean, Lamination Brow Gel, tylko dlatego, że widziałam u Dominiki, pozdrawiam serdecznie. I tak czasami nawet to nakładam, ale powiem wam, czy on coś tutaj tak jakoś za specjalnie daje, to nie wiem. Moje brązowe wszystkie żele do brwi musiałam wyrzucić, bo im się pokończyły terminy. Jak macie jakiś do polecenia, taki, który rzeczywiście zagęszcza tam mocno te brwi i zmienia kolor na ciemniejszy, to dajcie znać, kupię coś i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Ten to nawet nie wiem, czy on coś daje, tak szczerze. Tak go mam, no i jak go mam pod ręką, to użyję, jak nie, to nie. Jeśli chodzi o brwi, to też naoglądałam się jakichś tutoriali Scotta Barnesa, tego typa, co maluje Jennifer Lopez, i on cały czas mówił, że nie ma takiego czegoś jak brwi ombre, normalni ludzie mają włosy w jednym kolorze i brwi w jednym kolorze i ja tak ostatnio siedzę i mówię, no dobra, zobaczymy. Na początku się czułam, jakbym miała niedokończone brwi, że nie miałam dwóch albo trzech kolorów, ale teraz jak maluję tylko jednym, to nawet powiem wam jakoś tak, kurczę, no czuję się lepiej, czuję się lepiej. Dobra, jeśli chodzi o powieki, to mam też od jakiegoś czasu taki motyw, że nie używam żadnej przedłużającej trwałość bazy, nie używam żadnej kredki do oczu, nie używam żadnego, no nie wiem, jakiegoś tam primera, takich rzeczy, dlatego że jak śledzicie na Instagramie, to na pewno widzieliście, rzucały mi się tutaj, zwłaszcza na powiekach i pod oczami zaraz takie ostre akcje z AZS-em. I to były takie, że nie dość, że to było czerwone, to jeszcze się łuszczyło, pękało, bolało, jak wszystkie brzydkie słowa, których teraz nie powiem, bo jesteśmy na YouTubie, a tu nie wypada, bo wiem, że ludzie z dziećmi oglądają. Więc nie nakładałam żadnych takich rzeczy przedłużających trwałość, ponieważ one mi ten AZS zaogniały, albo nie malowałam oczu w ogóle. Tak naprawdę to teraz to już byłby mój taki... Podkręciłabym tylko rzęsy i to już byłby makijaż zakończony. Ale ostatnio mam też ochotę na cienie do powiek od czasu do czasu. Wyciągnęłam sobie tą paletkę Mystic Summer z Asoa i ona też jest bardzo spoko. Te kolory są jakieś, powiedzmy, nie wiem, no pewnie ludzie by powiedzieli jesienne, ja bym powiedziała neutralne. Aczkolwiek jest to napisane Mystic Summer, więc <laughs> może ja już po prostu nie będę się wypowiadać w tym temacie. Jeśli chodzi o to, co na powiekę nakładam, to ja sobie robię czasami takie po prostu małe miksy. Tu mam płaski pędzelek duży, żeby dużą powierzchnię szybko pomalować. To jest numer 101 i nakładam po prostu odrobinę tego koloru Candy i mieszam go z odrobiną Peony. Ten jest taki różowo błyszczący, a ten jest po prostu takim zwykłym beżem. I nie robię tu żadnych jakichś tam szałów, tylko po prostu lekko matowię tą powiekę ruchomą.
A ponieważ zostało mi jeszcze trochę, że tak powiem, przebarwień czerwonych po tym AZS-ie, to wygląda, jakbym miała już nałożony cień w załamaniu. Więc korzystam w sumie z tego, co już jest. Czasami dziewczyny na Instagramie właśnie pytają, o matko, a co to za śliczne cienie na powiekach? A tam się okazuje, że na przykład u góry jest zaczerwienienie od AZS-u, a na środku jest połysk, bo po prostu tłuszcz naturalny mój łój się zebrał, nie? <laughs> Także jak wam odpowiadam takie rzeczy w komentarzach, czy tam w wiadomościach prywatnych, to nie jest beka, tylko <laughs> faktycznie to jest prawda. Teraz biorę taki pusty, duży pędzelek z Inglota, S, nie S44, tylko 4SS. AZT, nie, chciałam powiedzieć AZS wjechało na mocno, ale miałam na myśli ADHD. Widzicie, co to jest za dzień? Wiecie, jak to ciężko jest być mną, naprawdę. I rozcieram tylko odrobinę ten cień na reszcie powieki oraz podkręcam rzęsy moją niezabijalną zalotką z Inglota, tą czarną, którą już mam, nie wiem, z 15 lat chyba. Nie mam pojęcia, gdzie jest ta srebrna. Prawdopodobnie gdzieś posprzątałam ją, no więc już po prostu trudno, musimy sobie poradzić z tym, co jest, bo ja wolę podkręcać dwiema zalotkami naraz, jak wiemy, dobrze. Ale te czasy na razie odpłynęły w niepamięć, chyba że znajdę tą zalotkę. I przypadkiem w ogóle odkryłam tusz do rzęs, który mi bardzo pasuje. To przyszło mi w jakiejś paczce PR-owej. Maybelline Falsies Surreal. Ja wam mówiłam, że to przyszło w takim ogromnym opakowaniu PR-owym. Ja nie przypadam za tymi kartonikami, ale zapadło mi właśnie w pamięć, że mam od nich taki tusz. I zaczęłam gdzieś tam grzebać, mówię, dobra, zobaczymy. Bo pokończyły mi się te moje ulubione z zeszłych lat. No i ten tak nałożyłam na początku, mówię, kurczę, no nie wiem, tak jakby trochę nie maluję, niby nakładam, ale za dużo nie widać. Natomiast okazuje się, że on pozwala uzyskać takie mega dobre rezultaty, to znaczy jak się chce, to można pomalować tak jak ja teraz, tylko odrobinę i one będą bardzo delikatnie rozczesane, troszkę tylko ciemniejsze, ale dają taki ładny wachlarz. Wygląda, że jest tych rzęs bardzo dużo, cieniutkich i ciemnych, ale bardzo dużo, ale jak się nałoży dwie warstwy albo tak powiedzmy 2,5, to wtedy można uzyskać taki efekt prawie że sztucznych rzęs, takich naprawdę mega widocznych. Ja zostawiam w ten sposób, tak mi się najbardziej podoba. Świetnie rozczesuję, nie kruszy mi się w ciągu dnia, nie mam akcji, że mnie oczy po nim szczypią, łatwo się zmywa, nie mam uwag, naprawdę bardzo spoko tusz. Dobra, jeszcze chyba dołożę trochę różu, bo tak patrzę, że jakoś tak dzisiaj nie dałam za dużo i jakaś taka jestem lekko blada. Może dlatego, że już pomyślałam o tym, że zaraz idę z psem na spacer i zrobię się kompletnie czerwona, ponieważ jest zimno i mróz. Ale to nic, dołożymy jeszcze trochę tego różu. On w ogóle jest bardzo fajny, bo po pierwsze ma super skład, a po drugie w ogóle nie podkreśla zmarszczek ani porów, bo jest taki To jest taki ładny mat. Nie taki mat jak kartka papieru, tylko taki ładny mat. O, dobra. Na tym poprzestanę. Drodzy Państwo, tak wygląda mój aktualny makijaż. Się teraz tak maluję, jak mam ochotę na makijaż, nie? Chciałabym jakiś większy wnik tu dać, ale nie mam. Jak mi się uda ogarnąć w ten sposób, żeby ten film był sponsorowany, to postaram się dla Was załatwić jakieś fajne, nie wiem, albo zestawy, albo jakieś fajne kody rabatowe, takie rzeczy to zostawię na dole w opisie filmu. Jak są filmy sponsorowane, to oczywiście mam zawsze zaznaczone, będziecie gdzieś tu albo tam, albo gdzieś w innym miejscu, gdzie YouTube teraz wyświetla, mieli taką informację. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Tak patrzę w lustro i teraz ten makijaż lubię, ten mi w ogóle nie przeszkadza. On sprawia, że się czuję tak w porządku ze sobą. Bardzo dużo ciekawych rzeczy z tym makijażem jest związane w mojej głowie, powiem wam, na serio, to jest mega długa historia. Może jak kiedyś tam, nie wiem, już to przepalę jeszcze bardziej, to może wam kiedyś opowiem. A na ten moment to już zamilknę. Pójdę pogłaskać tego słodkiego pieska, który tam się zdrzemnął. Dziękuję wam bardzo za oglądanie jeszcze raz. Życzę wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!